Cześć, po jednym dniu przerwy znowu wybrałem się do lasu. Tym razem pojechałem do dużego lasu oddalonego trzydzieści kilometrów od domu. Jesteśmy we dwóch i mam nadzieję, że tutaj nazbieramy dużo grzybów. Po chwili szukania w lesie mam już pierwszego borowika. Dość dużego i ładnego. Zobaczcie. Twardy. Bierzemy go. Oj, dużo korzenia jeszcze jest w ziemi. Mam kolejne borowiki. Tutaj tak pod drzewem sobie fajnie wyrósł jeden. Już trochę obgryziony przez ślimaki, ale może będzie zdrowy przynajmniej. I tutaj rośnie taki duży, ale z niego już chyba nic nie będzie. Zostawiam go w lesie. Ale tu kawałek dalej mamy jeszcze jednego małego. Tego można brać śmiało. I kolejne dwa grzybki wpadają do koszyka, a dzisiaj jak nigdy mam koszyk. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Moje szczęśliwe niebieskie wiaderko zostało w domu. Tym razem mój kompan znalazł bardzo pięknego borowika. Zobaczcie. Podejmuj go. Super. Masz szczęście. Szukamy dalej. Tym razem znalazłem znacznie ładniejszego i większego borowiczka. Zacnie się prezentuje. I lecimy dalej. A teraz mam hat-tricka. Dobrze się ukryły przede mną, ale nie ze mną te numery. Tutaj mamy pierwszego. Bardzo ładny. Tutaj ukrywa się drugi. I jeszcze jest trzeci.
Super. I mam kolejną rodzinkę trzech borowików. Tutaj największy, numer jeden. Mniejszy. I tutaj najmniejszy. I teraz mam bardzo ładnego borowika z długą nóżką. Zobaczymy na żywo, jak z jego zdrowotnością. Niestety korzeń robaczywy. Może coś jeszcze uratuje się z kapelusza. Niestety dzisiaj chyba nie będą takie zdrowe jak ostatnio. Szkoda. Niesamowity widok. Zobaczcie na to. Jak pięknie wyrósł w mchu na ścieżce leśnej. Rewelacja. I jest bardzo duży. Bierzemy go. Ale piękny. Mam nadzieję, że będzie zdrowy. Ale to nie wszystko. Kawałek dalej mamy drugiego. Troszkę mniejszy, ale też zacny. Piękne dwie sztuki. Warto było jechać na grzyby. Niesamowite. A teraz mój kompan ustrzelił hat-tricka. Tutaj takie dwa ładne bliźniaki mu się trafiły. Podejmuj. I jeszcze jest trzeci. Obok Prince Polo. Super. I mamy kolejne trzy sztuki. Teraz trafiłem trochę większego borowika. Widziałem go już z dużej odległości i nie pomyliłem się. Bardzo ładna baryłeczka do kolekcji. A teraz mamy dwa ładne małe bliźniaki.
I wsadzaj do koszyka. I szukaj następnych. Teraz trafiłem bardzo dwa ładne, średniej wielkości borowiki. Tu jeszcze drugi pod drzewkiem. Ale trafiłem piękną rodzinkę borowików. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tam dalej jeszcze chyba siódmy. Bierzemy. Są małe, więc jest nadzieja, że będą zdrowe. No, dość dużo go było jeszcze w ziemi. Ciekawe, ile jeszcze dzisiaj znajdę. Oj, ten niestety robaczywy cały. Zobaczmy tutaj jeszcze, bo chyba tu jest jeszcze. Tak. Czyli zabieram pięć sztuk. Ale młody grzybiarz ma znowu szczęście. Trafił niesamowitą miejscówkę, gdzie jest dosłownie mnóstwo borowików. Zobaczcie, jaki tutaj ładny. Jaki duży. Dobra, bierzemy je i lecimy dalej.
Bierzesz je?
Jest następny. Pokaż go ładnie do kamery. No, jest kapelusz. Ale to nie wszystko jeszcze. Idziemy po następne. I tutaj mamy następnego. I tu kolejny.
Tu są jeszcze takie dwa małe, ale ich nawet nie będziemy brać. I idziemy po następne. Tutaj pięknie rośnie pod gałązką młody borowik. Dobra. Gdzie tu jeszcze były? Tutaj przy koszykach. Dobra. I idę po, po następne jeszcze.
Tutaj jest.
Tutaj. I jeszcze gdzieś tu były. Tutaj. I jeszcze tutaj kolejne. Ale ich wyrosło. Niesamowicie. Tutaj piękny, kolejny, ładny, średniej wielkości borowik. O, nawet i dwa. I jeszcze chyba tutaj gdzieś były dwa. Już się pogubiłem. A nawet więcej jak dwa. Tutaj kolejny. O, dwa, nie jeden. Piękne. I jeszcze tutaj. No chyba ich tu było z piętnaście sztuk. Zebraliśmy już wszystkie grzybki do kupy z tego miejsca i liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście sztuk, jeżeli się yy, nie pomyliłem, a jeżeli się pomyliłem, to sprawdźcie i napiszcie w komentarzu, ile ich tutaj jest. Oby jeszcze było kilka takich miejscówek dzisiaj. Super. Szukamy dalej. Daleko żeśmy nie odeszli. Jest kolejny borowik. Bardzo fajne grzybobranie. O to właśnie chodzi. I następne.
W koszyczku już coraz więcej grzybków. Może będzie cały. I kolejna ładna rodzinka borowików. Zaczniemy od największego. Piękny okaz. I tutaj następny. Oj, urwałem mu niestety główkę. Ale twardo, głęboko siedział, ciężko go wyciągnąć było. Tutaj mamy kolejnego. To już trzy. I tutaj jeszcze skrywa się czwarty. Ale fajnie. A teraz dla odmiany trafiłem ładnego borowika usiatkowanego. Ale tutaj też z boku jest chyba drugi, rośnie na leżąco. Tak, oczywiście. Patrzcie i podziwiajcie. Poezja. I tu drugi. Dobrze się skamuflował pod drzewem, ale i tak go wypatrzyłem. Całkiem spory. Ładny bączek, dość duży. A w koszyczku już dość dużo grzybków. Teraz mój kompan trafił znowu ładnego, dużego borowika. Wyciągaj go. O, bardzo ładny. Ciekawe, czy będzie zdrowy, no ale zaraz się przekonamy. Lecimy dalej w głąb lasu. Ale trafienie. Trzy duże, ładne borowiki. Zobaczcie. Pierwszy, drugi i trzeci.
Rewelacja. Wyciągamy. Ten wygląda, jakby rozwalił stary korzeń i pniak. Może coś z niego będzie. Bierzemy mniejszy. Nie jest taki duży, ale już wygląda na trochę starego. I tutaj najmniejszy, ale wcale nie jest mały. Jeszcze chwila i już koszyk będzie chyba pełny. Hm. Przy samym dużym głazie wyrósł taki ogromny borowik, zobaczcie. Zabieramy go. O, jaki gruby korzeń. Ciekawe, czy będzie zdrowy.
Zdrowy.
I jak tu nie nagrać takiego pięknisia. Patrzcie i podziwiajcie. Już musiałem wyciągnąć wodę z koszyka, bo już się nie mieści. Chyba jeden z większych dzisiejszego dnia. Patrzcie, jaki duży. Główka jak patelnia. I to nie moje znalezisko znowu, niestety. Pokaż go od spodu. Może będzie zdrowy. Przynajmniej kapelusz. Piękny. Tym razem to moje znalezisko, ale wielki. Taki korzeń gruby. Oby coś z niego tylko było. <laughs> O. Na pierwszy rzut oka nie wygląda najgorzej. Może obetnę trochę nóżkę i zobaczymy, jak wygląda w środku. A niestety nóżka będzie robaczywa cała pewnie, a co będzie z kapelusza, to nie wiadomo. Chyba mnie nie przestaną dzisiaj zaskakiwać te grzyby. Patrzcie i podziwiajcie. Pierwszy. Drugi. Są jeszcze takie mniejsze, ale już nie biorę.
Trzeci, czwarty i piąty. Szok. Oj, ten chyba będzie robaczywy. Ciekawe, co będzie z tym wielkim. Chyba już będę musiał wyciągnąć siatkę rezerwową z kieszeni. Huh. Niesamowite rzeczy dzieją się dzisiaj w lesie. Patrzcie. Pierwszy. Drugi. Trzeci. Czwarty. Piąty. Szósty. Siódmy. I tu można powiedzieć, że dwa. Dziewięć dużych borowików w jednym miejscu. Dobrą chwilę już nic, nic nie nagrywałem, bo już mam dość normalnie tego chodzenia w tym upale. Grzybów jeszcze było dużo w międzyczasie, ale teraz nagram, bo jest ładny, duży borowik. Już powoli będziemy kończyć. Kończymy na dzisiaj w lesie. Spędziliśmy prawie cztery godziny i nazbieraliśmy dwa duże koszyki grzybów. Są duże i średnie i mniejsze, więc rewelacyjny wysyp. Mam nadzieję, że będzie tak dalej. Jeżeli Wam się podobało, możecie zostawić lajka, wbić suba. Do następnego razu. Cześć!